Cześć, ziomal, co tam u ciebie? Słuchaj, Stan, nie mogę rozmawiać, co dopiero wróciłem ze stolicy. Muszę się szybko rozpakować, a o piętnastej mam wykład na temat nowych trendów w sztuce. Może wpadniesz? Niestety, muszę być na kopcu, by obmyśleć scenografię do widowiska plenerowego o niepokalanym poczęciu pani K M. Szkoda, mam tyle do opowiedzenia. Może wieczorem w Zwisie. Dziś powinna być nocna zmiana, więc będzie wesoło. John, spadłeś z księżyca? Zwis zamknięty, ponoć remont. Ferajna rozpierzchła się po całym mieście. Tylko Piotr nadal siedzi smutny. Nie dziwię się, też bym się wkurzył. Ani pogadać, ani wypić. Jedyna szansa, gdzie nie będzie Angoli, to Kamelot na Tomasza. Zatem tam o dwudziestej. John, przepraszam, nie mogłem wcześniej. Nos bardzo marudny. Nie mogliśmy się dogadać co do koncepcji widowiska. O T K spada na psy. Jest coraz gorzej. Wiem, też mnie odrzuca. To jest niesprawne. Czy coś uzgodniliście? Nie. I raczej tak zostanie. Nie zgodzę się na profanację sztuki. Lepiej powiedz, co u ciebie. Po co jechałeś do stolicy? Jakiś czas temu byłem u siebie obok zalewu, patrzę, a tu ktoś się dobija, jakbym był mafiozo, albo jeszcze gorzej. Okazało się, że to L P I. Badają moje powiązania z obcym wywiadem. Doszukali się złych korzeni i takie tam. Koniec końców dali zaproszenie do stolicy na Starogrodzką. Moi kupili mi bilet, wsadzili do Linopedo i pojechałem tam. Przywitał mnie jakiś menel w brudnych butach i zażądał, bym dla niego namalował dwa obrazy. Zapytałem, jakie wielkie, o jakiej tematyce, gdzie będą eksponowane. W odpowiedzi usłyszałem, że największe, jakie się da. Będą przy słynnym grobie. Po prawej od strony teatru ma być Wiktoria Smoleńska.
Po lewej hołd Tuski. Najspokojniej jak mogłem, zapytałem o termin wykonania, na co usłyszałem: natychmiast! Nie poddawałem się i pytałem dalej o statystów, modeli, eksponaty. Dowiedziałem się, że z tym żaden problem. Skrzyknął nawet milion statystów. Tylko na kiedy? Zaciekawiło ich, jakie eksponaty, jacy i do czego modele. Dyplomatycznie wyjaśniłem, że potrzebny model do odebrania hołdu, na co natychmiast odpowiedzieli: tylko Prezio! Pociągnąłem temat i mówię: model błazna Stańczyka. Zapanowała cisza. Zapewne będą potrzebne prawybory. Tylko czy nie sfałszowane? Kiedy widziałem ich zakłopotanie, dodałem oliwy do ognia. Konieczny jest też wrak, którego obraz powstanie. Po tych słowach, jak z katapulty wyskoczyło dwóch osiłków i zaczęli swoje wywody. Wasza przyszłość jest niepewna, podejrzana. Wasz ojciec to pestka, ale matka Niemka? Jak tak można? Ponadto pobieraliście nauki w języku niemieckim. Jak tak można? A hołd Niemca pryncypałowi to może być? To się godzi, jest patriotyczne? Wszyscy uciekli. Wróciłem do hotelu. Czekałem tam prawie tydzień. Obawiałem się najgorszego. W hotelowym barze spotkałem barda Jacka i on mi wyjaśnił, bym się niczego nie obawiał. Wszystko sfałszują. Wrak podrobią, ale Stańczyka nie. Nawet Szymona nie przekupią. To możesz mieć przepierdzielone, ale ja też, nie martw się. Podobnie jak ty miałem propozycję napisania dramatu o wawelskim pochówku. Do tego miały być zmienione wszystkie witraże w całym mieście. Nieco się uspokoiło, kiedy opowiedziałem o swoich problemach zdrowotnych. Zaproponowałem im, że mogę zrobić wielkie graffiti. To teraz takie trendy. No i coś zadeklamować lub zaśpiewać. Nie wiem, albo głusi, albo popieprzeni. Zaczęli krzyczeć, jakie mędy! Kto? My mędy? Nie wytrzymałem i zaśpiewałem. Niech was dziś nie boli główka, wasz problemik to wymówka. Ponoć macie ciągle farta, znów dziewicą matka Marta. Bardzo nudna to zabawa, zostaw w końcu Stanisława. Zniknęli. Na jak długo nie wiem, może haków szukają.